Witajcie w drugim odcinku Zagrajmy w Bus Driver. A dzisiaj ze mną jest nie kto inny jak...
Klient przemosx.
Tak, będzie jeździł całym jednym kursem. A tak w ogóle na nagrywaniu mam ten pasek ze współdzielenia, co mam nadzieję, że zniknie. Więc zaraz wracam, spróbuję coś z tym zrobić. No ludzie, już jesteśmy, udało się ogarnąć. <coughs> Przepraszam. Dobra.
Łukasz L.
Następny kurs. Linia 42 między wysokościami? Tak. Linia 42 przebiega przez centrum dzielnicy Westside, którą pracownicy mogą podziwiać ze swych biur na wysokich piętrach. Zatrzymaj się w idealnym miejscu na każdym przystanku, a otrzymasz premię. Yeah!
A gdzie jedziemy?
No jakby to ująć? Gdzie?
Na centrum?
No to nie jest takie centrum. Bo to ogólnie miasto jest podzielone na dwie części, bo po środku płynie rzeka.
No właśnie widzę.
To są dzielnice, o. Jest...
A będziemy przejeżdżać przez most?
Nie.
Eee.
Niestety. Wiesz co ci powiem dopiero chyba nie wiem kiedy, ale na pewno nie w tym etapie.
Szkoda.
W każdym razie, co my tu mamy? Będziemy jechać rano przy słonecznej pogodzie i przez Śródmieście. Dzielnicę Westside. No to co?
Tak.
Ciśniemy, no nie?
Yeah.
To otwieram drzwi i wsiadaj.
Jadymy.
Wsiadłeś?
No jeszcze chwila.
No, bo chcę ci sprzedać bilet.
No już.
Ciśniemy na przystanek.
Tak swoim pro jazdę.
Tak. I jak już to wcześniej mówiłem, do tej gry potrzeba dużo zręczności. Jest, równe 60. O, to chcesz kupić bilet?
O, gadasz. Ale jak będzie zniżka?
Dobra, to musisz zapłacić jedyne 100 zł.
To chyba.
No co? Dobra.
O, wsiadaj, JJ.
Ciśniemy. Zmieszczę się? Kurde, zmieszczę się, dobra. Dobra, muszę...
Co by się stało, jakbyś zniszczył autobus?
Się nie da zniszczyć. Można jedynie go obić, za co dostajesz punkty karne. Piszę ci, że lekka kolizja albo kolizja z pojazdem, czy tam jakimś tym.
A grałeś Hard Trucka? Albo Euro Trucka?
Nie. Znaczy nie, kiedyś grałem u kumpla.
Też dobra gierka.
Wiem. Ciśniemy.
Kolejny przystanek.
Ciśniemy na przystanek. Ustawia się, ustawia się.
Proszę wsiadać.
7 sekund jesteśmy spóźnieni.
A tak w ogóle chciałem wam powiedzieć, że ja sobie oprócz tego przechodzenia na Let's Playa przechodzę sobie jeszcze tak samemu tą gierkę, więc już nawet daleko zaszedłem, tylko ostatnio jak w to grałem, to normalnie po prostu tak zrobiłem, że szkoda, że tego nie nagrałem na potrzeby Let's Playa, bo to by było super filmik. No co na mnie trąbią, przemosx przez ciebie.
Kto to? Co ja?
Trąbią na mnie przez ciebie. Przez ciebie.
O, bujaka.
Idź się zbujaj. O.
Co był za dźwięk?
No nie wiem, to ty coś próbowałeś zrobić.
Nie.
Aha, właśnie miałem powiedzieć w tym odcinku, jak dzielą się autobusy według... Jaki jest mój podział tych autobusów, a więc tak. Mam trzy podziały: rzęchy, normalne i luksusowe. Ten, którym jedziemy, zalicza się do normalnych autobusów.
Mówiłeś chyba.
Ale to mówiłem tylko o tym bananie, a tamten banan zalicza się do rzęchów.
A, dobra, mów, mów.
A ja mówię, właściwie to już powiedziałem, ten autobus zalicza się do grupy normalnych autobusów. Luksusowe jeżdżą tylko na trasy długodystansowe, takie jak przewóz turystów i innych takich. O właśnie, skoro już o tym mowa, będzie taka super jedna misja, która będzie długo trwała. Chciałbym, żebyś ze mną ją komentował.
A kiedy to będzie?
Oj, to będzie chyba w czwartym etapie dopiero. Ale fajna misja, ta za rok.
O, czyli gdzieś za rok.
Ale bardzo fajna misja.
O.
Właśnie to mnie wkurza, zamiast na tej tablicy u góry napisać jaki numer linii i gdzie ona jedzie, to jakiś SCS Transport.
Wsiadać!
Jak mnie to wpienia. I niestety tutaj nie mogę robić czegoś, co robią w Polsce kierowca autobusu, czyli nie mogę gwałtownie hamować.
A.
Bo widzicie, jestem lepszy niż ci kierowcy z Polski. Nie, nie.
I lepsze drogi.
No drogi bym nie... No, może masz rację. Ale kierowcy wcale nie. Na przykład wczoraj grałem, jechałem po ośnieżonej autostradzie takim wielkim autobusem turystycznym i musiałem wszystkich po kolei wyprzedzać, bo tak wolno się ślimaczyli. Po prostu jak mnie to wpierniczało, że w tunelu musiałem wjeżdżać i wszystkich wyprzedzać.
<laughs>
No i następni.
A jest tu policja?
Są tylko radiowozy. Nie gonią cię ani nic, nawet nie jeżdżą, tylko stoją.
A szkoda.
No niestety. Gra nie jest aż tak postępowa.
No bo stara.
Ale za to mamy ciekawą misję z policją, ale nie będę spoilerował.
O.
Właściwie na zlecenie bym powiedział sądu. Ale tyle powinno wystarczyć.
A, chyba wiem. A dobra.
No i widzisz, tutaj już chcę tego gościa wyprzedzić, bo...
No właśnie widzę.
Tego przede mną, bo jak będę jechał po krawędzi... A nie, to jeszcze nie tu. Bo tutaj jest taka właśnie... O, widzisz, że ja się boję, że albo się wrąbę w tą boczną krawędź, albo w jakiś samochód.
Aha.
Ja wolę jechać środkowym palcem.
Ważne.
Dobry jestem, jadę po środkowym palcu.
O nie, i coś, czego nienawidzę. Dobra, to już jedź tam.
Zaraz się spóźnisz.
To już tam, że się spóźnię. Jadę na ostatni przystanek, na taki mini dworzec. Tutaj bardzo mi się podobają te dworce, fajnie wymyślili goście.
O, McDonald's.
Gdzie? Aha. A teraz
Nie wiem, żartuję.
to, czego nienawidzę, po prostu tego zjazdu, bo tutaj zawsze przejeżdżałem na czerwonym, bo się rozpędzałem za bardzo. Tu jest taki zjazd.
Kto ci dał prawo jazdy?
Bo tu jest taki zjazd niefajny. O, dobrze.
Prawo.
Zjeżdżam na ten pas, bo mi będzie łatwiej na nim jeździć teraz. Kurde, nie cofaj, co on robi?
<laughs> A gdzie ty skręcasz? W lewo, prawo?
Prosto jadę, tak jak widzicie.
A prosto?
Ja chcę na pas zjechać.
A ja, coś tu jest ta strzałka czerwona. Czy co to tam?
O, drugi podobny autobus. Bo teraz tutaj będzie niezbyt fajnie, będzie taki kręty zakręt, takie kółko będziemy robić.
Jakaś podróbka.
Teraz zrobimy takie kółko.
Widzę je na mapce.
Wjedziemy tam u góry.
Na minimapie.
Tam u góry. Jak się, o, i później wjedziemy do tunelu.
No.
Tylko niepokoi mnie to, że przede mną jest karetka. O, tam jak jadą samochody na... Nie, to nie to. Pomyliłem się. O, tam jak jedzie...
Spóźniasz się, ale to szczegół.
No trudno, wiesz, ja nie patrzę na punktualność. W tych, na przykład piątym, czwartym etapie będę miał punktualność 0. Tyle ci tylko powiem. Ja nie patrzę na punktualność, tylko patrzę, żebym jechał poprawnie, wiesz, według ruchu drogowego.
<laughs> No.
W Polsce też autobusy nie są punktualne.
Bo niektóre.
Kurde, no i nienawidzę po prostu takich zakrętów, bo ja się boję, że... Bo za przekraczanie pasa bez kierunkowskazu też jest punkty karne.
No chyba.
No i po co ja żem zjeżdżał na ten pas? Żal.
Ty nubie.
Tylko że przede mną jedzie karetka, taś, taś, taś.
Co to?
Ja mogę...
No po co trąbisz?
Nie wiem. Żeby pospieszyć tą karetkę.
Znowu.
Pseudo, kibice. Kurde, nie wyszło mi.
Jedziemy na mecz. Ty.
O, teraz mi prawie wyszło. Dobra, ale już zjeżdżam na tą mini pętlę.
Dojeżdżamy.
O, nasz tu mały autobus.
I jesteśmy.
A tam se stoi policja, bo tutaj jest bar z pączkami chyba, czy tam McDonald's. Patrz, widzisz, tam stoi policja.
Tenpenny.
Weź, że mi o nim nie przypominaj.
No.
To jest ostatnia, to właściwie jedyna ta linia, tylko ta linia będzie jechała na tą pętlę, to jest, ta pętla to jest jedna, o, zobaczymy ile punktów. <coughs> Przepraszam. Dobra.
Punktualność.
Ja nawet nie mam połowy.
O, jestem trzeci, yeah!
Brawo!
We are the champions, my friend.
Dzięki mi ten.
Dobra. Więc zobaczymy tylko jeszcze, jakim autobusikiem będziemy jechali. O, takim, co się zalicza do rzęchów. No ale dobra, nie spamuję. Czemu ja spamuję? Spoileruję.
Hamujesz?
<laughs> Więc ja się już z wami żegnam. Mój ten pasażer się z wami żegna. Pożegnaj się.
Pa, pa!
Tak więc widzimy się w następnych odcinkach z Gothica, ze SWOT-u i z Bus Drivera. Na razie!
Nara!